Yo, siemano, z tej strony VaLion, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, ale to niestety nie ja, ten co właśnie do nas macha w Minecrafcie. Nagrywam to podczas montowania, ponieważ przez pierwsze około czterdzieści sekund głos w ogóle nie chciał działać, więc przez te właśnie czterdzieści sekund będę wam towarzyszył i mówił, co się dzieje. Aktualnie witam się z wami, więc zapraszam was do zostawienia łapki w górę i subika na tym kanale. A my w poprzednim odcinku skończyliśmy właśnie przy tym statku, który wam teraz pokazuję i udało nam się znaleźć naszą upragnioną wioskę. Ale mój czas się już za chwilę kończy, więc jeszcze chwilę wam potowarzyszę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subika o tym, co mówiłem. No i zapraszam was do oglądania. Możliwe, że niedługo pojawi się odcinek z nowej serii, kolejnej z Minecrafta, ale tym razem będzie bardziej ciekawsza i będę mam na nią więcej pomysłów, więc zostawiajcie łapkę w górę, się pojawi. A my już tutaj jesteśmy właśnie obok faremki jakiejś, siema, siemano, kolego. Dobra, tutaj wejdźmy sobie, mamy łóżeczko na razie, sobie tutaj pozbierajmy, bo na razie nie potrzebujemy nam a smoka. Tak naprawdę już nie ma nic. Jeszcze nawet nie patrzyłem, czy jest kowal gdzieś tutaj w pobliżu. W tej wiosce, ale mamy chlebek sobie, weźmy sobie chlebek. Zbieramy tu trochę tych domków w środku. Coś sobie ogarniemy, powkładamy do skrzynek właśnie w tej, w tej fajnej wiosce, żeby się zaosiedlić, fajny domek. Mamy też golema, którego teraz nie żeby zabijał. Kolejny, mamy też kolejny, tak, kolejny mamy chlebek, mamy więcej chlebka. Ale czy jest kowal? Oto jest pytanie. Chyba nie widzę tutaj kowala. Na razie wszystko sobie pozbieramy z tej wioski. I widzimy się za chwilę. Dobra, już byłem wcześniej w tej wiosce, niestety nie ma tutaj kowala, ale w całej tej, w całej tej wiosce przeglądam tak wszystko, tabliczki, może coś tu jeszcze jest jakaś jakaś. Ale na razie tutaj nic nie ma, więc nie wiem. Na razie wyślę sobie na razie kordy właśnie tej, tego miejsca tej wioseczki i poszukam sobie jeszcze kolejnych kapeli, może lepiej właśnie wykorzystamy na lepsze openingi. Więc ja tylko sobie teraz zapiszę kordy i lecimy. Dobra, zapisałem kordy, też sobie już daleko są, pięć tysięcy już mamy. A ja nie wiem, czy to jest dobra, no chyba nie wiem, na razie może lecimy, będziemy się po prostu. Wszystko to się szybko przespać. Wieśniaka, siemano, wieśniaka, zostaw. Tylko dwa trzy, jak to tam może coś więc nie wiem, ile to nie ma tam trwał ten odcinek, ale zobaczymy, bo w poprzednim odcinku stwierdziłem, że spałem tylko trzy minuty odcinka, tak zdecydowałem, więc postaram się trochę więcej właśnie. Postaram się może trochę o... Aha! Nie, niemożliwe. Nie. Ja, udało mi się.
Dobra, zjemy sobie szybko i lecimy do tej następnej wioski, która praktycznie jest obok tej. Niestety nie wiem, po co ja te kordy zapisywałem. Będziemy mieli dwie wioski obok, to na pewno się tutaj zasiedlimy, bo to będzie super miejsce. Jeszcze creeper nas goni po prawej. Ale tutaj jest już większa wioska, już widzę. Czy bliżej tak położona, trochę więcej wygląda na więcej budynków, więc może będzie tutaj kowal, w którym może będą jakieś diamenty albo coś, zobaczymy. Ale nie, no tutaj się musimy osiedlić. Tutaj jest fajne miejsce, super miejsce jest tutaj. Więc trzeba będzie zbudować na tym odcinku jakiś właśnie domek sobie zrobić i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale dobra, na razie sobie patrzę, czy tutaj w ogóle jest kowal najpierw. Czy tutaj jest kowal? Na pewno jest golem, którego właśnie minąłem. Ale kowala chyba znowu nie ma. Kurczę, może gdzieś tutaj kolejna wioska będzie obok. Ale chyba raczej w to wątpię. No raczej w to wątpię. Ale dobra, to sobie teraz popatrzmy. Tutaj na pewno nic nie ma, żadnych skrzynek. Pójdźmy sobie do tego betonowego. I może też za chwilę się będę zastanawiał, w którym miejscu zrobić sobie domek. Tutaj, na, tutaj nie wiem w sumie, jakiś większy, może tutaj, o. Ciekawe, co wy na to, żeby sobie tutaj tak przedłużyć trochę ziemi, sobie położyć, tutaj taki długi domek sobie zrobić na końcu, tak przy rzece. Może to będzie dobry pomysł. Zobaczymy, jak to wyjdzie na razie. Na razie zobaczmy jeszcze, czy jest tutaj jakieś rzeczy, bo nie widzę tutaj właśnie żadnych rzeczy. Na pewno widziałem też tam siano, które trzeba będzie zebrać, bo mamy mało jedzenia całkiem. Też w sumie zebraliśmy sobie trochę, zebraliśmy sobie trochę chleba z poprzedniej wioski. Nie, no serio, nie ma tutaj żadnych skrzynek. W żadnym domku nie ma ani jednej skrzynki, chyba że w tym jeszcze, w tym, do którego nie wchodzimy, w tym malutkim. Nie, nie ma. Tutaj też nie ma? Nie ma. Ja nie ma żadnych tych skrzynek. W sumie to nie wiem, czy zabijać golema, bo może mnie zabić, bo ja nie wiem, czy mam aż tak dobre umiejętności, żeby, żeby się tak szybko podbudować. Często mnie golem zabijał, ale to było w sumie dawno temu. Więc nie wiem, czy już się polepszyłem, czy nie. Zbierzmy sobie na razie to sianko. I zastanowię się, gdzie wybudować dom. Jest tutaj gdzieś jakieś drzewa w pobliżu? Takie? Nie, no nie ma za dużo drzew tutaj. Dobra, widzowie, wpadłem na pomysł. Ten domek jest w sumie najlepiej położony, żeby go właśnie trochę powiększyć. Czyli w tą stronę i w sumie można do tyłu sobie powiększyć. Tutaj jeszcze jakieś wyjście takie do wody. Całkiem dobry pomysł. A w ogóle coś tutaj jeszcze widzę. Nie wiem, czy coś tutaj jest oprócz magmy. Jakiś kanion wielki tutaj jest. Co jest? Nie, dobra, ja tu nie wchodzę. Tutaj na razie mogę zginąć, zaraz będę tonął. Potrzebowałbym do jakąś czapkę właśnie tego, tą skorupę taką na głowę. Ale to może w następnych odcinkach. A na razie to spróbujmy rozszerzyć nasz trochę domek, ten o, w którym chciałbym zamieszkać. Zobaczymy, jak on na razie wygląda. No na razie jest trochę malutki, więc ja zrobię wam timelapsa trochę takiego podczas kiedy będę rozszerzał ten domek. Powiększał, nie rozszerzał.
No, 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 zbieram sobie już sianko, bo za mną stoi mój nowy domek, ale lepiej się nie odwracać, żebyście nie widzieli. Udało mi się go skończyć, zajęło mi to około trzy dni. Razem od razu jak się robiła noc, to od razu zacząłem, szedłem spać, więc jakby możecie to rozumieć. Na razie sobie wyrzucę to, niepotrzebne mi. No dobra, no to pójdę wam pokazać. Tylko najpierw jeszcze zobaczymy, który jest w ogóle dzień e, aktualnie. Aktualnie jest dzień... Gdzie to jest w ogóle? Aktualnie jest dzień ósmy, właśnie widzę, jest dzień ósmy naszego hardcora, a zacząłem w dniu piątym. No i to jest mój domek. Na razie nie wiem, czy się dobrze prezentuje, ale wejdźmy może do środka. No i ogólnie wszystko zebrałem z tamtego lasu, który właśnie tam e, był. Dopiero zauważyłem go, jak poszedłem poszukać jakieś drewno na ten domek i zauważyłem, że tam jest taki piękny, wielki las, więc super się przydał. A ja może jeszcze sobie tylko, tylko okno tutaj dorobię i za chwilę będziecie mieli szybkie pokazanie, jak to wygląda. Dobra, więc już najprawdopodobniej wiecie, jak ten domek wygląda. No, nie wiem, dlaczego mi to tak dużo zajęło, ale chyba zbieranie wszystkich tych surowców trochę mi to zajęło i oczywiście, tak jak mówiłem, na pewno się skróciłem o połowę czasu, bo tak naprawdę to zajęło około półtorej dnia minecraftowego, bo spałem od razu, kiedy robiła się noc, więc Nie zajęło to tak naprawdę aż tak długo. Uważam, że nie wyszło tak jakoś źle, ale wiadomo, nie jest to jakiś najlepszy popis moich umiejętności. Ale no, według mnie jest dobrze. Może jeszcze w przyszłości go trochę poprawimy, będzie lepszy. Na pewno tutaj jest trochę mało oświetlenia, bo są tylko dwie takie. Tutaj mamy oczywiście jakiegoś kolegę, możemy go nazwać w następnym odcinku, jeśli nam się uda. Udało mi się też trochę posortować moje skrzynki i mój ekwipunek, jak widzicie. Trochę udało mi się, no, no nie wiem, chyba jakoś, nie wiem, no kto, nie wiem, rudy będzie. Może mi się tak kojarzy zielone oczy, ruda tańczy jak szalona. Będzie rudy, dobra. Rudy mi trochę przeszkadza, właśnie cały czas tutaj wchodzi albo się kładzie na moim łóżku albo coś. Ale no, tak jak mówiłem, posprzątałem sobie trochę w ekwipunku, tutaj sobie trochę poukładałem w tych skrzynkach, żeby było ładnie jakoś. I sobie tak specjalnie zrobiłem, żeby tutaj mamy w ogóle tylko jeden węgiel, ale na razie trzeba będzie to później trochę sobie pokopać tego węgla. Tutaj normalnie można sobie przejść, spanko. Nie wiem, coś bym tutaj jeszcze dodał może. Może poszukałbym sobie jakieś właśnie takie narzędzia, co się w tym netheryt robi, nie powiem dokładnie się to nazywało. Fajnie też mamy tutaj właśnie takie, możemy sobie tutaj złoże pozbierać i tak dalej. Ale no dobra, skoro byliśmy przy sprawie tamtych właśnie, właśnie tego węgla tutaj, który, którego praktycznie tam nie ma, to pójdę sobie, sobie pozbierać trochę węgla i widzimy się za chwilę. Właśnie sobie tak idę trochę w takich ciemnościach i nie wiem, czy tutaj się opłaca iść, bo tutaj jest tak ciemno. Trochę, co tam jest? Jest jakiś złoty szkielet albo coś, nie wiem. Na razie tam nie idę, bo trochę tam, trochę tam ciemno, dziwne trochę takie. Mało miejsca jest tutaj, ale widziałem też taki fajny, wielki kanion tutaj, gdzieś w okolicy. Nie ten, bo to nie jest nawet kanion, tylko jakieś właśnie takie, nie wiem, o właśnie. Ten kanion, który trochę pewnie mnie zestresuje zaraz, bo jeszcze przez niego zginę. Ale widzę tam węgiel, więc tam wchodzimy. Może też uda mi się w końcu cały żelazny zrobić, bo właśnie mi się wydawało, że jestem cały żelazny, ale no tak średnio. To wskakujemy. Wow! No dobra, więc udało nam się zebrać trochę węgla. E, mamy trochę węgla właśnie, żeby sobie trochę podłożyć do pieca i może zrobimy sobie dzięki temu trochę więcej pochodni. Waldek, Waldek, nie wiem, coś mi tak z Waldkiem kojarzy, ale Rudy u nas znowu śpi. Trzeba to sobie podzielić, powkładać tutaj. Zauważyłem, że kończy nam się kilof przez to, że tak długo sobie kopałem. Więc trzeba będzie zrobić sobie jakiś kolejny, poszukać trochę żelaza. A tak w ogóle zrobiła się już noc, więc lepiej sobie pójdę spać, chociaż mimo, że tam Rudy śpi sobie tutaj na moim łóżeczku smacz, smacznie. No dobra, i widzimy się za chwilę. Dzięki Rudy, że otworzyłeś mi drzwi, ale no piękny poranek w ogóle jest i piękny też zakończenie odcinka, więc ja wam dziękuję za oglądanie bardzo serdecznie i widzimy się w następnym odcinku, który pojawi się za dwa tygodnie w niedzielę, tak jak zawsze. No i cześć!